No, I jesteśmy znowu na swoim statku. Gdzie musimy dokładnie płynąć? Zaraz, znowu nam powiedzą, że to jest level jakiś taki bardzo duży. Och, tutaj, aż 13. Nie, to może się wstrzymam jeszcze. Bo jak ja tam pojadę na Raczej raczej tam popłynę. Co, co, co? Co to było? Za Misja. Ja nie mogę cały pancerz z i zabić członków Symachi. Ja nie mogę. O, o tu drugi na pięćdziesiąty. Ja kozacko. Kurczę więcej tego. Ile tych zadań jest? Na osiemnasty poziom teraz będzie. Kurczę Sara, ja tam się przejdę. O, oczy kosmosa. Fajnie. Czekaj 18 poziom, a potem dopiero na 37, tak? Coś za dużo misji jest, jest na 50, bo aż 4. I po co mi będą aż 4 pancerze? Yy, kontynuuj swoją Odyseję. 11 poziom, tu mogę pójść. Zalecany 12, ale dobra. Dobra, już.

O, przeszukanie. Drewno oliwne. Czy ja mogę ich atakować? Nie, to nie to. O, co ja zrobiłem? Ty mogę. A zaatakuj. O kurczę. Co ich tak dużo? Strzelaj, you no? Know? <laughs> Oligna, Słabiutko. Nie opacało się. O, kto mnie nawala? O ty. Jak on jeszcze leci na mnie kubany. Dobra, już padasz. No chodź, chodź. A. Słabiutko. Dobra. Będziemy tam płynąć już na prawie 6 km. No czemu znowu ktoś nas chce bić? No zostaw. Nie, nie bij mnie. No czemu, jak mnie walną, tylko to już nie mogę sprintować? A może za blisko brzegu jestem. Czeki, może te flagi odnoszą się do surowców jakichś. Nie wiem. Dobra, znajdź tajemniczo budowlę i wejdź do środka. Budowla znajduje się na wyspie Andros. Jest w zachodniej części opuszczonego lasu. Wejście blokują potężne drzwi. Znając życie będę miał w ogóle problem, żeby te drzwi otworzyć, bo zapewne będzie jakaś tam zagadka. Co to jest 100 metrów przede mną? Zatopiona świątynia, Znajd skarb. Czemu on mnie chce bić od razu? No zostaw mnie. No. Kurde, więcej ich. Sprintuj, sprintuj. Uciekamy stąd. To nie bijcie mnie. Co to jest? Dobra, zostawili mnie. Całe szczęście. Brązowy pas. Jak ja zaraz będę otrzymywał same itemki legendarne, no to mogę sprzedać w sumie wszystko. Ale nie, bo to 18 poziom, jeszcze 7 tylko poziomów. Gdy będę miał tak może 16 to zacznę robić. Żeby było szybciej. Wydaje mi się, że gdy będę atakował statki te większe, to będą tam lepsze surowce. Nie bij mnie, nie bij! Nie, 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 nie dobra. Szybko, szybko, speed. Sowa. Oni są chyba razem. I najlepsze surowce będą. O, czekaj, sprawdź. Aha, nie mogę przywołać tego swojego ptaszka. No i dobra, będziemy płynąć. O co to jest? Może, żeby swój statek przycumować. <gry> Kurde, godzią Co to tam wybuchło? Coś? Czy to chmura jest? И вулкан. Dobra, możemy się zatrzymać statkiem swoim. Zaraz odblokuję jakieś miejsce, żeby móc się tutaj potem teleportować. Jest tu coś? Nie ma. Dobra, wezwij. Coś tu jeszcze jest? Jakiś niedźwiedź. O, więcej niedźwiedzi. Z kim on się tam bije? Aha, ciekawe. Trzynasty poziom. No, mocny skubaniec. No ale strzał w niego wchodzi. 29 skóry, kurcze, dużo. No, z jednego jest średnio 4. jako tako. Przy, przynajmniej tak zauważyłem. Dobra, aby nie było ciężko. No to jak ja to mi by otworzyć? O. Hajsik. Interakcja. only hastens. The grave, I no matter. Your form is improving, your resolve is strong, but you're not taking action. I was going to. I know, but it's the moments in between that decide everything. Your turn. i we'll need a spear. You're old enough now. My father's spear holds a certain burden, but you're ready. Fear. It has magic. He carries with it a long line of power, a bloodline of incredible heroes. The same blood within you and me and our family. All of us. Think of Leonidas. He had great courage, and he made a great sacrifice. You share his blood and the strength he possessed. We are able. To feel certain things happening around us that is our family's gift but not everyone understands that some recognize the power we bear and want it only for themselves they will try to take it from us i won't let them i know you're a warrior if we keep moving forward always moving forward Hmm. Mater, I haven't you. Ja nie mogę. Co to za magiczne coś? No tak sas nie wyglądał. No. Ciemno. Starożytnia kuźnia zbadaj jaskinie Cóż to jest lawa? czy nie jakaś a to może nowa broń, którą mogę podnieść czy nie winda jakaś, trzeba wcisnąć przycisk Ja nie mogę. Coraz dziwniej się robi. you stay in the Animus too long. Your vitals are crashing. You don't understand. This confirms it. Alexios didn't just have Isu technology. He had the means to improve it. Imagine how powerful the staff could be. I admit that could be an incredible find. But right now, I'm the doctor and I take care of you. Now get some rest before you go back to Alexios. If you insist, but only because I've got work to do on the outside. Please, just clear your head. The last thing we need is a cell leader suffering from the bleeding effect and spearing us because we're Hittites or Thracians. I won't. The Thracians throw great parties. Don't forget, we're a team. We'll back you up until you're finished your investigation. I know. Kiyoshi secured the loft yesterday and he's keeping an eye out. Elena's on call doing historical research. And I'm here to talk if you're feeling any confusion from the Animus. Always the therapist.

Drogi Kiosi, zabawny z ciebie gość, ależ. fajne. Dobra, nuda sama. Nic tu nie ma. Fascinating. Layla, może możesz uczyć, że znajemy tylko Hirotos? Ja może. To już mówi wiele. I'll leave you to your work. If you need anything, just let me know. Dobra, jest zbyt nudno. Czy Are you sure you want to go back into the Animus right now? I get the impression you'll be there a long time. Yes. I'm ready to go back to Alexios. Alright. I'll be watching your back. To w ogóle bez sensu wychodziłem z tamtą talet dobra, w ogóle mogliby tam to usunąć. Scenkę Co, nie ma tu nic więcej? Włócznia Leonidasa. W tym miejscu wykuźni Stosa, możesz ulepszać włócznię Leonidasa. Wykorzystując do tego fragmenty artefaktu, ulepszenia zwiększają poziom twojej adrenaliny i odblokowują potężniejsze zdolności. Zabieraj fragmenty, zabieraj fragmenty artefaktu, artefaktu pokonanym czcicielom kosmosa, zaglądaj do menu zadań, aby śledzić postępy w ulepszaniu włóczni o cóż chodzi aha, to 7 punktów zdrowia za wydaną adrenalinę, maksymalna liczba sektorów adrenaliny 6, możesz dostępne jest dodatkowe koło zdolności do walki wręcz aha nie, na razie chyba tego nie potrzebuję, bo mam zbyt mało skilli co to, co to, to naciśnij L3, by powalić, a to to było już unik. To wiem. Dobra, a czy ja mogę rozwinąć to? Ulepsz. Mogę, ale muszę mieć punkt jeszcze. Czy jest tu koń? Nie ma. No to kij.

Happened to you? I don't have to tell you anything. I don't know you. Well, I know you. It doesn't matter. There's more important things to argue about. You're right. Like that stunt you pulled with the artifact. It got my attention, if that's what you wanted. What? The artifact showed the truth. We're family. And we made it out of Sparta alive. Yes, it did show the truth. Confirmed what I always knew. You threw me off a fucking mountain. Uh, if that's what you think, Cassandra, you must have hit your head on the way down. I've heard the story, and not from a liar like you. And never call me Cassandra. Right. Remos. Now her? I don't know. She's a demigod, worshipped and feared by the cult and all the Greek world. Sounds like a fantasy to me. Did the cult cook that story up too? I'd watch your fucking mouth, or I'll shut it for you. You didn't when you had the chance before, and I bet you won't now. This is stupid. We need to find our mother. I'm not interested in reunion. I just want to know what you think you're doing. Same thing as your cult. Looking for Mirini, our mother. They don't need her. Your cultists think differently. She's their next target. If they ever pursued her, it would be to kill her. But if you don't know where she is, that means she abandoned you too. How sad. Even if we were abandoned, we survived. We can go back to the way things were if we can find her. The cult has no interest in sentimentality or family. Only aim is control. If they're after all of us, there's one less person to find. I killed Nikolaus. Yet here you are acting so righteous. When really you're just like me. I don't care what you think. I'll find Mirini. Do the right thing. Come with me. What? We could find her together. You could help me. Oh, you think friendship is the answer? Running around like lost children looking for dear mother. You're so weak. It's responsibility, not weakness. I won't abandon the whole family just for spite. Responsibility? Get off your high horse. The cult has a plan, and it won't be interrupted by the likes of you. I'm going after the cult, you know. You've seen our numbers. You've seen what I can do. And you still think you stand a chance? Try me. So having guts runs in the family, does it? <laughs> you claim we have the same blood. So let's see what you can do. Hmm. Malaka, Dobra, musimy znowu porozmawiać z Herotem. Herodotem. Wie co, nie wszyscy mają takie skomplikowane jakieś imiona. Dali by tam jakiś Patryk. A to nie. Herodot O dzik Ciach Kurde trzynasty poziom Znowu Drugi Dobra ho No to jak tak się już bawimy to Kurde mocne O mogę blokować Wszystkie ciasty świniaka Dawaj No ho ho no nie chcesz się bić? O kurcz No co jest? Dobra nie chcesz się bić to tak o, dawaj, no pyk No i było trzeba się nawalać a, a tak to widzisz no już umierasz Cześć cześć Dobra 6 skóry i tutaj pewnie też będzie 6 Elegancko nawet 7

You were right. There was some kind of artifact there. It showed me a vision of me and my mother. So, the ancient civilization is real. Alexios, you have no idea the power you possess. All harnessed in Leonidas' spear. That's not everything. Vimos followed me here. The cult's already moving. She told me herself. They're going after us, my family, Pericles.

No to taka moc jest w tej włóczni. No dobra, a gdzie ten teraz, ten pasek z tą włócznią? Przecież miałem coś wcześniej. Jest to... O, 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 czekaj, czekaj. A nie, nie mogę. Aha, zdolności, tutaj jest. Nie, to dla mnie to syf.